Witam, witam, jestem Rysiu Faja. Dzisiaj jesteśmy, jak widać, w naszym ukochanym kasynie w Los Santos. I mam tu jednego z hazardzistów yy, i le- mam do niego kilka pytań. Dzień dobry, proszę pana. Co pana skłoniło do grania w takie gry?
Dzień dobry.
Jakby, jak to pana zachęciło?
A nie wiem. Kiedyś przyjechałem, zagrałem, spodobało mi się i teraz gram.
Dobra, guzik, przepraszam, przerwę wywiad, daję.
Więc, jak widać, bardzo trudno jest nakręcić reportaż właśnie w o tym kasynie. Ale z takiego powodu, że no, jak widać, kostki i hazard ogólnie zmieniają bardzo ludzi, dlatego ci ludzie myślą o tym, no, kurde, no weź mnie.
Serio?
Witam, witam, proszę pana, jesteśmy właśnie w kasynie i mam dla pana parę pytań. Z tego, co widać, jest pan hazardzistą, tak?
Tak, tak, dzień dobry. Y, Jestem tutaj.
A...
No to y, witam wszystkich na antenie. Nazywam się Nikolas Grzybek. Jestem nałogowym hazardzistą. Przegrałem wszystko na kasynie.
Dobrze, rozumiem. A co pana zachęciło do gry w kasynie?
Możliwość wielkich wygranych. Wiadomo, przegrać można sto procent, a wygrać nawet, wie pan, miliardy.
Mm, rozumiem, rozumiem. I jak? Udało się panu osiągnąć ten cel? Te wszystkie oczekiwania według kasyna?
No nie, czasem udawało mi się, ale była żądza, jakby chciałem więcej i że tak powiem, no przez to, że chciałem więcej, to wszystko przegrywałem, bo była taka szansa, żeby wyjść, miałem już dużo siana, ale stwierdziłem, że jednak może uda się więcej i przegrałem wszystko, więc trzeba grać z głową, to można coś zarobić, a tak to, tak to tragedia, trzeba wiedzieć, kiedy wyjść.
Rozumiem, czyli pan doszedł do tego wniosku, że kasyno nie jest najlepszym pomysłem, chyba że naprawdę umie się w to grać.
Ta no,
Czyli jakie jest pana zdanie, tak?
no trzeba mieć ogólnie, no,
Tak. Jakie, jak całe ogólne pana zdanie na- o kasynie?
a to moim zdaniem według, można tutaj zarobić, ale trzeba mieć umiar i przyjść z głową, bo bardzo łatwo jest się od tego uzależnić. Ale ogólnie to nie polecam.
Dobrze, rozumiem. Coś jeszcze bym chciał powiedzieć?
Więcej, więcej przegrałem niż wygrałem.
Rozumiem. Dobrze, do widzenia.
Witam obywateli Los Santos. Naszym głównym tematem...
Elo.
O kurde. Naszym głównym tematem jest gra w kości. Mam kilka pytań do siebie. Jak trafiłeś do kasyna po raz pierwszy? Co cię przyciągnęło?
Mój kolega powiedział, żebym przyszedł pograć z nim w Blackjacka i zacząłem wygrywać.
Mhm. A jakie emocje towarzyszą ci, gdy grasz w kostki albo w blackjacka? Adrenalina, stres? Coś tego typu?
Adrenalina, że wygram i zawsze przewalam.
Rozumiem. Jaka była twoja największa wygrana lub przegrana?
Moja największa wygrana była to y, sto tysięcy po, y, po dziesięć tysięcy dziesięć razy pod rząd.
Mhm. A sądzisz, że gra w kostki to bardziej szczęście czy psychologia?
Y, szczęście.
A jak często wracasz do kasyna i dlaczego?
Codziennie, żeby wygrać du- więcej pieniędzy.
A może znasz jakąś osobę, która przez kasyno trafiła pod most? Albo straciła cały majątek?
No, moich kolegów.
Granie na maszynach to jest dla mnie przyjemność, czysta przyjemność. Kocham to robić. Moją pasją jest hazard. Codziennie z rana o ósmej wstaję, żeby sobie tutaj pokręcić. Zawsze wszystko przepierdolę, ale to nic. Przyjemność ważniejsza.
I jak trafiłeś do kasyna po raz pierwszy? Co cię przyciągnęło?
Yy, kręcenie kołem fortuny.
Mhm. A jakie emocje towarzyszą ci, gdy grasz w blackjacka albo kręcisz kołem fortuny?
Yy, normalnie nie wiem, jakby to określić. To jest, proszę pana, jak miód za mojego życia. O.
Czyli adrenalina? Ekscytacja?
Tak, wszystko, wszystko na raz.
A jak często zdarza ci się wracać do kasyna?
Codziennie.
Hmm.
Parę razy dziennie.
A jaka była twoja największa wygrana lub przegrana?
Yy, wygrana z osiemdziesiąt milionów, a przegrana osiemdziesiąt milionów.
Mhm. Aha. A znasz może kogoś, kto stracił wszystkie pieniądze przez kasyno?
O, tyle tu jest ludzi. Znam tylu, no.
Jakby, witam pana.
Witam.
Jakby pan mógł powtórzyć swoją, swoje zdanie na temat kasyna, które pan powiedział przed chwilą.
No, że bardzo polecam wszystkich, bo pan mówił, że e, zwraca im się to, co dają i na zero wychodzą. No to ja ten, zainwestowałem wszystko, co miałem i wyszedłem na plus, mam dwie bańki.
Mhm. No to według, według ludzi, którzy tu grają, mówią, że właśnie nie zwraca się.
Teraz
To, co dadzą do puli, to tracą, ładnie mówiąc.
to mi się zwróciło bardzo. O bańkę plus jestem.
Mhm. Czyli, a jaka jest pana... No właśnie, długo pan gra?
Jeszcze raz?
Długo pan gra może?
No od wczoraj zacząłem, bo tak nigdy nie ufałem temu kasynowi i ten, i zainwestowałem dzisiaj i tyle.
Mhm. A jak tutaj trafiłeś, tak z ciekawości?
Kolega mnie namówił.
Ja mogę się pochwalić, ja jestem tym kolegą, który namówił go do grania w kasynie.
I pan ma jakiekolwiek doświadczenie w tym?
Powiedzmy, w przegrywaniu pieniędzy szczególnie.
A ile pan już wygrał? A ile pan już wygrał albo przegrał?
E, przegrałem niezliczoną ilość, ale jestem dosyć nowym graczem, bo gram od trzech dni na tym serwerze.
Mhm. Mhm. A kto ciebie namówił do przyjścia tutaj, tak? Bo to jest dosyć dobre pytanie.
Ko- kolega mi powiedział, że tu się łatwe pieniądze wygrywa.
Mhm.
No i tak powiedzmy, że mi się spodobał Blackjack, no i tak grałem, no.
Czyli jest pan tego zdania, że kasyno może pana sprowadzić do utraty majątku, o tak to powiem.
No właśnie mnie teraz wprowadziła, mam trzy tysiące na, na koncie, miałem sto.
Czyli ogólnie pan nie poleca kasyna. Z tego co rozumiem.
No nie, no nie polecam, no. Gościu.
Nie boi się pan, że straci pan wszystkie pieniądze jak pana kolega?
Na początku się bałem, ale teraz już yy, jak zainwestowałem i zwróciło mi się, to już się nie boję.
Witam pana, jak pan ma na imię?
Davis.
A mam pa- mamy parę pytań do pana. Jak pan trafił do kasyna po raz pierwszy?
Mhm. Po raz pierwszy tak. Mój kolega powiedział mi o tym kasynie, o tym miejscu. No, przyjechałem, spróbowałem. Oddało, raz oddało, parę razy nie oddało, niestety. No ja tak teraz przyjeżdżałem, bo dowiedziałem się jeszcze, że jest takie jakby darmowe kółko plus zakręcenie. No i można zrobić kasę.
No to ostatnie pytanko. Jaka była twoja największa wygrana lub przegrana?
Tak, moja największa wygrana to była w kostkach, proszę pana. Był taki jeden policjant, co cały czas mnie błagał, żebym grał tam o parę milionów. No paręnaście nawet milionów. I tak się, tak się akurat złożyło, że on przerąbał wszystko, a ja zdobyłem na tym dwadzieścia milionów. A po kolejnym dniu kupiłem sobie tam paru, parę rzeczy, spróbowałem się wzbogacić i niestety przerąbałem tam dziesięć parę, no dziesięć milionów. Więc wniosek jest taki, że nie polecam kasyno.
No to tak jak połowa osób powiedziała, nie polecamy kasyna, bo można stracić na tym twój cały, swój cały po prostu kapitał, twoje całe pieniądze. Tutaj widzę, że jakiś pan za mną leży. Przejdziemy się do niego. Witamy pana. Czemu pan tutaj tak leży? Co się stało?
E, słucham? Ja?
Czemu pan tutaj leży tak na tym trawniku?
No... No, no widzi pan, y, widzi, widzi pan tą placówkę tutaj, tak?
No jasne.
Te cholerne kasyno.
Diamond Casino.
Tak cholerne.
Mhm.
Cały dorobek życiowy mi zabrało. Nic nie mam, mieszkam na ulicy, żona, dzieci. Każdy mnie zostawił, nawet rodzina, ojciec, matka, wszystko.
No i widzą państwo, tutaj mamy przykład prawdziwej osoby. Prawdziwa historia się toczy. Pan... Pan, ładnie mówiąc, stracił wszystko. No i rodzina go zostawiła, nie ma gdzie mieszkać. No i okazuje się, że nie opłaca się grać w kasynie.
Dawaj.
Tak jak historia mówiła, połowa ludzi przewaliła na tym
osiemdziesiąt tysięcy gram.
Dawaj o piętnaście.
swój cały po prostu majątek. Nie polecamy tego jako Weazel News.
Dajecie.
No i to tyle.
Dawaj o piętnaście koła.
Dziękujemy, do widzenia.